Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy kolejny odcinek z serii Unturned i ze mną tradycyjnie jest Nathal.
Siemano.
Ok, zaczniemy od bardzo popularnego tematu, czyli jak wejść na nasz serwer. Bardzo ważne dla Was, zauważyłem po komentarzach, nie tylko ja, ale też Nathal. Przede wszystkim, jeżeli chcecie wejść na serwer nasz, ten mój i Nathala wspólny, e, musicie zgłosić się do mnie na Steam. Nie do Nathala, tylko do mnie. Wysyłacie do mnie zaproszenie. Ja akceptuję to zaproszenie, jak jestem na Steamie. Nie martwcie się, nie musicie zostawiać komentarzy, że wysłaliście zaproszenie. Ja te zaproszenia wszystkie widzę i mniej więcej raz dziennie na wieczór sprawdzam, znaczy sprawdzam, akceptuję po prostu wszystkie jak lecą, więc na pewno wasze zaakceptuję, jeżeli wysłaliście. Dalej, nie wysyłacie do Nathala z prostej przyczyny. Nathal nie ma serwerów Hamachi u siebie na kompie, tylko ja mam te serwery, znaczy serwery sieci Hamachi. Więc on nie ma pojęcia, na której sieci jest ile miejsc wolnych i czy w ogóle są wolne miejsca. Więc jak piszecie do niego, to on nie jest w stanie wam e, odpowiedzieć w ogóle. Więc bardzo ważne, żebyście pisali po prostu do mnie na tym Steamie. Jemu nie zawracali głowy, bo on i tak tego nie ma jak sprawdzić. Jeżeli do mnie napiszecie, ja w miarę możliwości będę wam odsyłał dane do wolnych sieci e, na Hamachi oraz informacje na temat tego, jak dołączyć na nasz serwer bez większych problemów. Hasła nie ma żadnego, port to jest dwadzieścia pięć, I P to jest po prostu moje I P, które bierzecie sobie z Hamachi po połączeniu. Jeżeli chodzi o sieć Hamachi i hasło Hamachi, wysyłam wam to na Steamie, ponieważ tych sieci aktualnie już jest ze dwanaście, więc e, nic wam nie da żadna nazwa. No, to tyle odnośnie tego tematu, jak dołączyć na serwer. E, druga kwestia to jest e, kwestia poradników, które będziemy nagrywali. E, chciałbym, żeby każdy z was w komentarzach napisał, co chciałby zobaczyć w kolejnych poradnikach, ponieważ jak wiecie, gra jest bardzo mocno rozwinięta na ten moment, jeżeli chodzi o crafting. Poza tym wychodzi dużo update'ów jeszcze nowszych, więc tych tematów do poruszenia jest po prostu multum. Jak robić kamienne budowle, drewniane, bronie poszczególne omawiać, samochody omawiać, gdzie co znaleźć i tak dalej. Tego jest dużo, więc jeżeli chcecie zobaczyć jakąś konkretną rzecz w odcinku, to po prostu pod tym filmem napiszcie komentarz, co chcecie zobaczyć i kiedy, a my postaramy się, postaramy się to po prostu zrealizować. Wiadomo, im więcej komentarzy tego samego tematu, tym większa szansa, że akurat ten odcinek i ten temat się pojawi. No, to tyle ode mnie, a teraz oddaję głos Natalowi.
Okej, dobra, to ja tutaj robię taki mały update bazy, ponieważ widziałem, po niektórzy tutaj przychodzi, że ich to bardzo interesuje i nie mogą wytrzymać i nie mogą dojść do filmiku, w którym omawialiśmy bazę poprzednim razem, więc zrobimy to na nowo, żeby każdy mógł zobaczyć, jak baza wygląda na chwilę obecną.
gdyż po prostu ilość nawet płatnych jakichś chęci obejrzenia tej bazy było dosyć dużo, więc warto byłoby to zrobić. A z takich podstawowych rzeczy, no to co, wymieniliśmy większość ścian, ogólnie tutaj murów na kamień z drewna, ponieważ zombiaki po prostu nam niszczyły na skalę masową. A też wiemy z własnego doświadczenia, że rozwalanie czegokolwiek, co jest kamienne, jest bardzo długie i monotonne i, i w przypadku jakiegoś teoretycznego oblężenia, które jak dobrze wiecie kiedyś nastąpi, byłoby bardzo trudne, tak, żeby rozwalić taką ścianę czy, czy filar, więc, więc z pewnością kamienne o wiele lepiej się sprawdzą niż drewniane. Dodaliśmy też piętro ogólnie tutaj. Zawsze tutaj było tylko pierwsze piętro, to dodaliśmy drugie, ponieważ ten budynek już chyba wyższy nie będzie. Znaczy będziemy budować jeszcze jeden tutaj w górę, ale tutaj będzie już w tym momencie greenhouse, z tego co pamiętam, tak to się nazywa, to jest taka jakby mała farma, to będzie taka pseudo-szklarnia bez szkła. A tutaj po tej stronie będzie za to taka wieża, jedna taka wieża, będzie punkt widokowy na całą okolicę i głównie to, to, co jest za górami, to nas interesuje, bo, bo tam rzeczywiście może czyhać jakieś zagrożenie, które będzie chciało nas zabić w ciągu pięciu sekund. Co dalej? Dalej trzeba zejść na dół. I co do samej budowli, no tutaj tak, dodaliśmy jeszcze do niektórych okien tutaj z przodu szatery, tak, czyli zasłony takie jakby metalowe, przez które już nie można wejść przez okno i ten bajer, no, dla obcej osoby raczej działać nie będzie. Tutaj zasieliśmy też jeszcze kukurydzę, żeby można było ją posadzić na samej górze, ponieważ moim zdaniem ona wygląda najlepiej. Co tu jeszcze? Wieże są przemodelowane, będą szły jeszcze o jeden w górę i później już będą pozycje strzeleckie. Więc tutaj raczej nic nowego się nie stało i daliśmy jeszcze przód. Oprócz tego, że zombiaki nam zjadły podjazd, którego nam się do teraz nie chciało zrobić, to daliśmy przednie pozycje strzeleckie, czyli są to worki z piaskiem ustawione przy samym wejściu, w których są generatory w razie jakiegoś, nie wiem, jakiejś ciemniejszej nocy, że tak to ujmę, i wtedy możemy ładnie sobie to wszystko oświetlić. Generatory są z tej strony, osobiście uważam to za kiepski pomysł, ale to był raczej pomysł Plagi, on uważa, że to nie ma sensu tego rzucać za mur. Może to i ma jakieś taktyczne jakieś podejście, nie wiem. Mówiąc szczerze, dla mnie to jest lekko bez sensu, ale też możliwe, że w takim przypadku nie objęłoby tych lamp. Tak? Dobrze pamiętam, że to wtedy nie objęłoby tych lamp? Jakby to było za tym?
E, wiesz co, po pierwsze byłby problem z objęciem tej lampy tam w rogu, obok której stoisz. No nie, bo tam akurat mamy ścianę.
No.
A po drugie uznałem, że jak mają nam rozwalić oświetlenie, to i tak mogą same lampy rozwalić, więc...
No niby tak, ale ja jednak uważam, że to powinno być za, no ale Plaga tak zrobił i tak zostało i uznajemy, że to jest dobre i że będzie działać. Dostaliśmy tutaj, dostaliśmy, dodaliśmy tutaj na dole też również e, drut kolczasty, ponieważ zombiaki, które czołgają się również, właśnie są głównym naszym powodem zmartwień ze względu na to, że rozwalają często ściany. Po prostu one, wiecie, gdzieś jesteśmy na wyjeździe, one tak podbiegają i zaczynają rozwalać ścianę i wtedy już drut kolczasty niestety nie działa.
Więc musieliśmy tutaj na dół jeszcze to wrzucić, a przy okazji ciężej wskoczyć wtedy, bo trzeba podejść, skoczyć z dalszej odległości i nie można tak blisko podejść. Tutaj też są lampy, tak naprawdę, co no trochę daliśmy drutów kolczastych po bokach, więc to raczej was nie powinno interesować. I to chyba tyle, to jest już chyba tyle, tak naprawdę.
To chyba tyle, a ja znalazłem scope'a dwunastkę, tak właśnie, by the way.
O, ja też mam jednego, więc, więc jesteśmy już praktycznie uzbrojeni. I widziałem, że Wneku zaczął grać w Hotline Miami.
Co? Hotline Miami?
Pozda- po, tak, pozdrawiamy Wneka. Hashtag czekamy na unboxing. I żegnamy się z wami.
Dokładnie, także dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie o łapkach w górę, komentarzach i subskrybowaniu obu kanałów. E, no i co, i ode mnie trzymajcie się i cześć.
Na razie.
Ja.